Witam na kanale Hard Reset. W dzisiejszym poradniku pokażę Wam, jak dodać coś do albumu na Facebooku. Więc żeby to zrobić, pierw oczywiście wchodzimy w nasz profil, który mamy w lewym górnym rogu, czyli tutaj. I następnie schodzimy w opcję zdjęcia, po to, żeby wejść oczywiście w nasze albumy, które mamy tutaj. Następnie wchodzimy w nasz album, w którym chcemy coś dodać, na przykład może to być ten nasz pusty tutaj Hard Reset album. I wybieramy opcję dodaj zdjęcia lub filmy. Napis na niebiesko się świeci, więc ciężko jest go oczywiście przegapić. Wybieramy sobie nasze zdjęcia, może być kilka, mogą być dwa, załóżmy. Następnie klikamy dalej. Oczywiście możemy wybrać różne opcje, tak? Nie zapominajmy o tym, że jest opcja ustawień również, ale akurat nas to w tym dzisiejszym poradniku nie obchodzi. Więc klikamy w prawym górnym rogu opcję dalej i następnie możemy coś napisać w naszych zdjęciach, tutaj na przykład Hard Reset. Możemy również oznaczyć kogoś, jakieś tutaj dać emoji, w sensie to jest nasza reakcja, czy jak się czujemy, dokładnie mówiąc. I różne tam rzeczy, jakieś tam lokalizacje odznaczyć, tak? Następnie, kiedy już skończymy to robić, klikamy po prostu najzwyczajniej w prawym górnym rogu przycisk opublikuj. Jak widać, zdjęcie zostało przesłane. Za parę minut powinny się pojawić w naszym albumie. Dziękuję za oglądanie i zapraszam do następnych poradników.